Centrum Certyfikacji Jakości jest jednostką certyfikującą systemy zarządzania i wyroby. Od dwudziestu lat certyfikujemy i szkolimy w zakresie szeroko rozumianej jakości zarządzania. Można powiedzieć, że od tych dwudziestu lat, bo dwadzieścia lat już istniejemy na rynku, wydaliśmy ponad dwanaście tysięcy certyfikatów. Ta konferencja, którą organizujemy już od, no, szesnasta edycja, generalnie organizujemy od dwudziestu, ponad dwudziestu lat, cieszy się właśnie niesłabnącym zainteresowaniem z uwagi na to, że ludzie potrzebują. Potrzebują, tak jak profesorowie tu dzisiaj mówili, tych takich wskaźników, tych takich właśnie podpowiedzi, co możemy zrobić, żeby było lepiej. Bo czasami nie widzimy pewnych oczywistych rozwiązań, dlatego spotkanie się przy tak szerokim gronie różnych specjalistów i ekspertów może nam pomóc wybrać tą lepszą drogę. I takim jest moim założeniem, żeby po tej konferencji, no każdy coś z tej konferencji wyniósł, coś takiego, co będzie mógł za, zaimplementować u siebie w organizacji i stwierdzić, że rzeczywiście ten system zaczyna działać lepiej.
Firma Waygate Technologies zajmuje się produkcją rozwiązań do badań nieniszczących, czyli począwszy od przemysłowego rentgenu, po tomografię komputerową, po wykorzystanie metodologii ultradźwięków oraz po, po urządzenia do zdalnej inspekcji e, przemysłowej. Jeżeli chodzi o współpracę z centrum, to, to szczerze powiedziawszy jest to, jest to zupełnie nowa, e, nowa współpraca, którą nawiązaliśmy dosłownie kilka miesięcy temu. A ponieważ nasze urządzenia, nasze rozwiązania do badań nieniszczących to jest, to jest coś, co, co chcemy też klientom Centrum Certyfikacji Jakości pokazać, w jaki sposób można te, te badania realizować, żeby no właśnie wreszcie nie niszczyć produktów, tylko raczej wykorzystać sprzęt, który w tej chwili, czy też technologie, te innowacje, które są dostępne na rynku.
Jako Instytut Techniczny Wojsk Lotniczych zajmujemy się szeroko pojętą eksploatacją wojskowych statków powietrznych od A do Z. Już więcej nic nie mogę powiedzieć. Od betonów po pełne specjalizowane uzbrojenie. Zajmujemy się projektowaniem, produkcją, badaniami, wszelkimi rzeczą, która są, wszelkimi zadaniami, które są, polegają na wspomaganiu eksploatacji wojskowej techniki lotniczej. Realizujemy projekty zarówno krajowe, jak i międzynarodowe dla podmiotów typu N C I B R, dla Agencji Uzbrojenia, dla agencji natowskich.
Większość rzeczy jest objętych klauzulami, większość jest objętych ścisłą tajemnicą. Realizujemy projekty ściśle wojskowe, nadzorowane zarówno przez nasze siły zbrojne, jak i siły natowskie. Od lat współpracujemy z, z Centrum Certyfikacji Jakości i realizujemy dla nich tak jakby podstawowe rzeczy związane z wprowadzaniem tłumaczenia dokumentów standaryzacyjnych, wdrażania dokumentów standaryzacyjnych, jak i szkoleniem i certyfikacją tych systemów.
Nasza firma jest producentem sprzętu teleinformatycznego i telekomunikacyjnego dla sił zbrojnych. Jest to sprzęt militarny. Specjalizujemy się głównie w łączności dalekosiężnej. To są radiolinie i radiostacje, do tego systemy teleinformatyczne, to są sprzęt sieciowy, routery, switche, serwery oraz całe podsystemy łączności i teleinformatyki, głównie przeznaczone na szczebel taktyczny sił zbrojnych, yy, czyli to wszystko, co jeździ w wozach, w aparatowniach, yy, powiedzmy w czołgach, tego typu rzeczy robimy dla wojska i sprzedajemy je głównie do sił zbrojnych. Nasza współpraca z C C J powoduje, że możemy zapewnić taki system zarządzania jakością w firmie, który spełni te wszystkie wymagania, a potwierdzone to jest właśnie certyfikatem wystawianym przez audytorów C C J, którzy corocznie nas audytują.